Sukcesy naszych polskich sportowców w tym trudnym czasie pandemii były szczególne. Szczególny czas i szczególny też wysiłek sportowców, albowiem to nie tylko ich talent, systematyczność, treningi, ale i też izolacja i dosyć specyficzne warunki, w jakich przyszło im trenować i zmierzać się też z przeciwnościami losu. Tym bardziej serdecznie im gratuluję i przyznam, że jest to też ogromny powód naszej narodowej i radości, i dumy. Widać to było zarówno w popularności plebiscytu, jak i w oddanych głosach. Za wszystkie bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim tym, którzy głosowali. Dziękujemy też sponsorom, bez których bardzo często te dyscypliny sportu po prostu i zwyczajnie by sobie nie poradziły. Ale nade wszystko dziękujemy sportowcom za właśnie te chwile wzruszenia, za te momenty, kiedy tak bardzo potrzebowaliśmy tej radości, siły i wsparcia też w trudnym dla nas czasie. Powiem więcej, chciałabym podziękować wszystkim sportowcom też ze względu na nas jako ludzi, bo to wy, drodzy sportowcy, pokazaliście nam, że warto mieć plan, warto go realizować i pomimo przeciwności losu uparcie dążyć do określonego celu. I to jest ważne dla nas wszystkich i nas na pewno w tym jednoczy.